Proszę mi pozwolić chociaż w dwóch słowach powiedzieć dziękuję za zaproszenie i czujemy się zaszczyceni, że jesteśmy razem z Państwem. I kiedy odbywa się ten kongres turystyki, to cieszę się, bo będę nawiązywał do także referatu pani profesor, możemy mówić o dostępności. I cieszę się, bo też od razu uprzedzę, nie ustalaliśmy pewnych reguł tutaj, jeśli chodzi o zawartość. I proszę pozwolić mi, że sobie zejdę. Natomiast pani profesor właśnie wyjaśniła pojęcie dostępności, jeżeli chodzi o sferę, można powiedzieć, prawną, czyli legislacyjną. Natomiast nawiązując też do wypowiedzi pana przewodniczącego, chciałbym państwa prosić, żebyśmy właśnie tę podróż turystyczną odbyli na zasadzie spojrzenia na prawo jako pewną tylko instrukcję obsługi, która może ułatwiać nam życie, czy też sugerować, jak możemy żyć dobrze, aby każdy z nas, można powiedzieć, korzystał z tego na równych prawach. Bo jeżeli mówimy tu o dostępności i pani profesor wcześniej nawiązywała właśnie chociażby do osób z niepełnosprawnością, czy osób ze szczególnymi potrzebami, to też od razu się odniosę do tego, biorąc pod uwagę fakt, że nasz ustawodawca, powiedzmy, rozszerzył ten katalog w porównaniu do chociażby konwencji o prawach osób niepełnosprawnych i posługujemy się tym katalogiem osób ze szczególnymi potrzebami, choć ten katalog nie jest do końca, można powiedzieć, ustalony, za wyjątkiem, powiedzmy, projektu ustawy, kiedy wskazano pewne grupy, to też wiemy, że bardzo często dyskutując o osobach ze szczególnymi potrzebami, nie ukrywamy, że też boli nas, czy ewentualnie ta terminologia nie jest właściwa, bo nie ma osób ze szczególnymi potrzebami. Proszę Państwa, mamy te same potrzeby. Sposób realizacji jest ich po prostu inny. Tyle. Natomiast jeżeli chodzi o, oczywiście, my będziemy mówili przede wszystkim o tej ustawie z 2024 roku, ale oczywiście nie możemy zapomnieć o pewnym otoczeniu prawnym. Tutaj oczywiście pominę, tylko przerzucę slajdy te dotyczące, powiedzmy, przepisów konstytucyjnych. Każdy z nas pamięta o tych przepisach dotyczących godności osoby ludzkiej, czy też właśnie zasady niedyskryminacji, czy równości wobec prawa. Kluczowym elementem, jeżeli chodzi o przepisy dostępnościowe, które bezpośrednio dotyczyły szeroko pojętej dostępności, dotyczącej też tak szerokiego kręgu osób, tak na dobrą sprawę zapoczątkowała właśnie Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych. I tutaj oczywiście należałoby wspomnieć, że jeżeli mówimy także o przepisach unijnych, to pamiętajmy, że Unia Europejska jest stroną tej konwencji.
Polska związała się z nią w 2012 roku, weszła w życie w stosunku do Polski, przy czym też pamiętajmy, że niestety nie przyjęliśmy do dzisiaj protokołu fakultatywnego do tej konwencji, co uważam za błąd. Natomiast takim organem nadzorującym wykonanie konwencji jest Rzecznik Praw Obywatelskich i to on przygotowuje sprawozdanie, jeżeli chodzi o realizację. Zawiera podstawowy katalog, można powiedzieć, praw, ale także i zobowiązań, które są nałożone na państwa. I pani profesor właśnie chociażby też nawiązywała do tych dwóch kluczowych pojęć, które zostały wprowadzone przez konwencję i przez polskiego ustawodawcę. I pozwolę sobie uzupełnić, bo kiedy czytamy te definicje, to prosiłbym Państwa właśnie o zwrócenie uwagi na racjonalne uprawnienia. Mowa jest, słucham? Usprawnienia, przepraszam. O, moment. I mowa jest o indywidualnym dostosowaniu, które nie nakłada nieproporcjonalnych kosztów lub obciążenia. Nie należy tego interpretować w żadnym wypadku wąsko, biorąc pod uwagę kwestię indywidualnego dostosowania. Wiemy, że dla nas chociażby barierą są schody. I rozwiązując, powiedzmy, ten problem, widzę przecież kolegów z uczelni, rozwiązywaliśmy bardzo często, kiedy nie mogliśmy zastosować windy w żadnym wypadku tego projektowania uniwersalnego, zastosowaliśmy chociażby takie rozwiązania jak platforma. Proszę zauważyć, ona jednocześnie służyła rozwiązaniom pewnym, można powiedzieć, systemowym, bo dotyczyła też osób starszych czy rodziców chociażby z dziećmi w wózkach. Oczywiście, jeżeli mówimy właśnie o tym otoczeniu prawnym, to w 2019 roku były przyjęte dwie ważne ustawy, przy czym nie da się ukryć, że można powiedzieć, że taką systemową była ta ustawa właśnie o zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami. Natomiast też wówczas także w 2019 roku przyjęto ustawę o dostępności cyfrowej. W 2024 o tej ustawie za chwilę powiemy. Każda z nich, można powiedzieć, transportowała do polskiego porządku prawnego przepisy unijne i można powiedzieć, że także przede wszystkim jeśli chodzi o te dwie ustawy z 2019 roku, dotyczyły one oczywiście podmiotów publicznych. To nie oznacza, że to w żadnym wypadku, pani profesor mówiła tutaj, podawała inny przykład, ale to także dotyczyło innej sfery, bo proszę zauważyć, że jeżeli podmioty zobowiązane właśnie do wprowadzenia tej ustawy chociażby składały zamówienia publiczne, To w przypadku tej dokumentacji podmioty, określę to szeroko, gospodarcze, które powiedzmy świadczyły zamówienia, musiały także chociażby dokładnie to przeanalizować i zaproponować rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o ustawę tę z 2024 roku, nazywana także Polskim Aktem o Dostępności, biorąc pod uwagę przyjętą nomenklaturę także co do tego Europejskiego Aktu o Dostępności. Ja tu tylko zasygnalizuję pewne kwestie czasowe, natomiast pani doktor zaraz tutaj przejdzie do innych elementów. Trzeba pamiętać, że tak na dobrą sprawę przepisy unijne nałożyły na nas obowiązek wprowadzenia rozwiązań narodowych do 2022 roku. Natomiast od roku 25 mieliśmy je stosować. Co do tej drugiej daty udało nam się. Co do pierwszej nie. Tak na dobrą sprawę mieliśmy poślizg dwuletni. Oczywiście i bardzo często podnoszone jest to, że to były 2 lata, które można było wykorzystać na zdecydowanie lepszą promocję przepisów dostępnościowych i te wszelkie kwestie, które wprowadziła ustawa.
Jeszcze 4 minuty jeszcze.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wykorzystując w pełni te 4 minuty, oczywiście dołączam się do podziękowań pana profesora, jednak już przechodząc do konkretów, chcąc zamknąć cały ten temat, chcę państwa króciutko i obrazowo przeprowadzić tutaj przez tą ustawę Polskim Akt o Dostępności, wskazując, jakie oddziaływania dla branży turystycznej ten akt będzie miał. A więc króciutko tylko powiem o tym, kogo on dotyczy, w jakim zakresie będzie on dotyczył tych podmiotów, tych adresatów norm oraz co należy wykonywać. A więc jeżeli chodzi o adresatów norm wskazanych w Polskim Akcie Dostępności, ustawodawca nam tutaj wskazał przede wszystkim podmioty gospodarcze, tak? Przy czym definiując te podmioty gospodarcze, określił je jako producentów, upoważnionych przedstawicieli producenta, importerów, dystrybutorów, a w zakresie usług także usługodawcy. Jeżeli chodzi o branżę turystyczną, wiadomo, będą nas bardziej interesowali usługodawcy. Usługodawcami natomiast są wszelkie podmioty, które świadczą jedną z usług, które są wymienione w tej ustawie. Z tego zakresu zostały wyłączone niektóre podmioty i chodzi tutaj o mikroprzedsiębiorców, a więc podmioty, które zatrudniają do 10 pracowników i których obrót z ostatnich 2 lat, przynajmniej w jednym roku, wynosił mniej niż 2 miliony euro. Te podmioty są zwolnione z obowiązków wskazanych w tej ustawie.
Nie będę tutaj wchodziła, jeżeli chodzi, w szczegóły, jeśli chodzi o produkty, gdyż one nas mniej interesują, natomiast przejdziemy już do usług w zakresie, które reguluje ta ustawa. A więc jeżeli chodzi o usługi, które zostały objęte Polskim Aktem Dostępności, to mamy wykazane tutaj 6 rodzajów takich usług, przy czym jeżeli chodzi o branżę turystyczną, będą najbardziej nas interesowały dwa z tych rodzajów, a więc usługi transportu pasażerskiego, autokarowego, autobusowego, wodnego czy lotniczego albo kolejowego oraz związane z e-commerce, z handlem elektronicznym. I w tym zakresie te usługi będą nas najbardziej interesowały. Jeżeli chodzi o sam transport autokarowy, autobusowy, wodny, lotniczy czy kolejowy, to oczywiście nie wszystkie usługi są objęte tą ustawą, natomiast objęte są usługi dotyczące stron internetowych, usług oferowanych lub świadczonych za pomocą urządzeń mobilnych, biletów elektronicznych i usług elektronicznych systemów sprzedaży biletów, dostarczania informacji związanych z tymi usługami i dostarczania informacji za pomocą przeznaczonych do tego interaktywnych terminali samoobsługowych. Jeżeli chodzi o wymagania, czyli co należy spełnić, aby daną usługi mieć dostępne zgodnie z przepisami tej ustawy, to są wymagania dotyczące przede wszystkim informacji o świadczonych usługach. I macie tutaj Państwo wskazane, nie będę już wchodziła w szczegóły, można sobie spojrzeć i szerzej dowiedzieć się w materiałach pokonferencyjnych, gdzie opiszemy to bardziej szczegółowo. Ale jakby konstatując całość tego wywodu, są to przede wszystkim informacje o świadczonych usługach, tak aby były to informacje dostępne dla każdego podmiotu, który będzie chciał z tych usług skorzystać, tak żeby była możliwość skorzystania z komunikacji alternatywnej, wspierającej, żeby każda osoba, która ma ochotę na skorzystanie z danej usługi, była w stanie z tej usługi skorzystać. I są to również wymagania dotyczące WCAG 2.1 w zakresie dostępności stron internetowych, a także w zakresie dostępności dokumentów elektronicznych. Dodatkowo w samej ustawie ustawodawca dookreślił, dodał dodatkowe wymagania dotyczące transportu pasażerskiego i tutaj również są to przede wszystkim wymagania informacyjne.
Więc podmioty świadczące takie usługi. Wnioski. Dobrze, już przechodzimy do wniosków. Ustawa ta nakłada na podmioty gospodarcze, które świadczą usługi, przede wszystkim obowiązki informacyjne, oczywiście z pewnymi wyjątkami, tutaj już nie będę wchodziła w szczegóły z którymi. Dodając tą cegiełkę, o której wspomniała pani profesor, do dostępności całościowo, tak, w zakresie dostępności w branży turystycznej, wskazując, że dane usługi mogą być dostępne także informacyjnie. Także osoba z niepełnosprawnością, która będzie chciała skorzystać z danej usługi, będzie miała informację o tym, że może z tej usługi skorzystać, albo że no nie może z tej usługi skorzystać, będzie potrzebowała jakiegoś wsparcia. Nasze wnioski są bardzo analogiczne do tych, które wskazała pani profesor. Tak? Mnóstwo rozproszonych uregulowań w różnych aspektach, których ta ustawa, ten Polski Akt Dostępności dołożył kolejną cegiełkę w tym zakresie, dokładając jakby kolejne obowiązki, tym razem już na podmioty gospodarcze. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo pani doktor, dziękuję bardzo panu profesorowi, dziękuję wszystkim referentom za wygłoszone referaty.